Dziś zapraszam na sernik królewski, idealny nie tylko na święta, pięknie się kroi i jest przepyszny. Zaczynam od kruchego spodu, najpierw mąka, potem proszek do pieczenia, szczypta soli dla podbicia smaku i kakao. Całość z grubsza przemieszam i dodaję zimne masło. Mikser włączam na najniższych obrotach i mieszam całość, aż nabierze konsystencji mokrego piasku, czyli masło nie będzie prawie widoczne w mące. Ciasto oczywiście można przygotować na stolnicy, siekając masło z mąką, proszkiem i kakao i dodając resztę składników, a później zagniatając jednolite ciasto. Kiedy masło się wymiesza, dodaję cukier puder, żółtka, zamiast nich można dodać jedno jajko i łyżkę zimnej śmietany. Całość mieszam powoli, aż utworzą się grudki ciasta. Gotowe ciasto wyjmuję na blat, zagniatam, owijam folią i wkładam do zamrażalnika na czas przygotowania masy serowej. Sześć białek ubijam na sztywno i na razie odstawiam na bok. Do misy miksera wrzucam bardzo miękkie masło, dodaję żółtka pozostałe po białkach i cukier puder. Całość ucieram przez pięć minut na wysokich obrotach miksera. Następnie po dwie trzy duże łyżki dodaję ser. Najlepszy jest tutaj ser z zawartością tłuszczu powyżej osiemnastu do dwudziestu procent, może być z wiaderka. Wieluń, Piątnica mają takie sery, ja niestety takiego nie miałam, więc użyłam jednego opakowania przeciętnego sera z wiaderka o zawartości tłuszczu osiem procent i dodałam jeszcze dwa serki mascarpone, aby całość trochę wzbogacić. W międzyczasie dorzuciłam też cukier waniliowy, o którym zapomniałam wcześniej. Po dodaniu całego sera miksuję jeszcze przez chwilę, następnie dolewam lekko podgrzane mleko i dodaję dwa budynie śmietankowe lub waniliowe bez cukru. Całość mieszam krótko, tylko żeby się wszystko razem wymieszało. Na koniec dorzucam jeszcze ubitą na początku pianę z białek i mieszam tyle, ile potrzeba, żeby piana dobrze połączyła się z masą. Jeszcze dla pewności na koniec łopatką sprawdzam, czy wszystko się dobrze wymieszało. I teraz do blachy dwadzieścia na trzydzieści centymetrów, może być też większa, dwadzieścia cztery na trzydzieści pięć centymetrów, ścieram na grubych oczkach tarki połowę ciasta. Na wierzch wylewam całą masę serową i ścieram pozostałą część ciasta. Sernik od razu wstawiam do nagrzanego piekarnika na najniższy poziom od dołu i piekę jedną godzinę i piętnaście minut. Gdyby w międzyczasie sernik zaczął się mocno podnosić, otwieram drzwi piekarnika na kilkanaście sekund i obniżam temperaturę o jakieś dziesięć stopni. Po upieczeniu sernik studzę w odrobinę uchylonym piekarniku minimum trzydzieści minut, ale zazwyczaj zostawiam go na godzinę lub dłużej. Później wyjmuję już na blat i studzę całkowicie. Ten sernik powinien dobrze zastygnąć, zanim się go ukroi, a najlepiej jest schłodzić go dodatkowo w lodówce przez co najmniej kilka godzin. Smacznego!
A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. W każdej z nich są najlepsze, sprawdzone również przez Was przepisy na ciasta i inne słodkie wypieki. Do każdego przepisu są zdjęcia, dokładny opis przygotowania oraz film pokazujący wykonanie ciasta krok po kroku. Kup pakiet już teraz w promocyjnej cenie na sklep kropka orchideli kropka com. Zapraszam.